Obecności. Dzisiaj mamy temat niezwykle trudny i taki wymagający jakby od nas stanięcia, jakby stania się na chwilę Jezusem, bo bez tego jakby trudno będzie go zrozumieć. Powiem dlaczego. Chcemy skupić się na Jezusie opuszczonym, Jezusie, który na tym świecie został sam, łącznie z tym, że jak na krzyżu woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Jakby wiedział, że jest jedynym na świecie pozostawiony tylko i wyłącznie sobie. Jakby nawet nie miał takiego wsparcia w Ojcu, który przecież go posłał do tej misji, dał mu wszystko to, czego potrzebował i zrobiłby dla niego wszystko, co by chciał. Ale Jezus pozwala na to sam, świadomie i dobrowolnie, stanąć aż w tak krytycznym momencie, że z głębokości krzyża, wisząc tam, mając świadomość tego, że jakby nikt nie jest w stanie jakby go zrozumieć, nikt woła: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. To jest jedno z wołań, które myślę, że każdy z nas w swoim życiu również często wypowiada. Ale żeby można było tą historię jakby dalej kontynuować, wróćmy chwilę wcześniej. Dzisiejsza msza święta i pierwsza modlitwa eucharystyczna, ona jakby nam pokazała tą rzeczywistość, że w wieczerniku o co się modli Jezus? O jedność. On widzi rozproszenia w uczniach, on widzi ich strach, on widzi ich lęk, on wie, że oni nie rozumieją tego, mieli prawo zupełne, bo to było dla nich nowe. Mimo tego, że Jezus ich 3 lata przygotowywał, nie da się przygotować na śmierć. Nigdy się nie da. Jak ktoś chował swoich najbliższych, to doskonale wie, że można towarzyszyć osobie umierającej przez długi czas, ale zawsze ten moment śmierci będzie zaskoczeniem, jakby takim momentem trudnym. I Jezus wie, że apostołowie dokładnie tego jakby nie potrafią zrozumieć. Jezus dla nich jest jakby najbliższy. Oni dużo o Nim wiedzą, mają wiarę w sobie, ale ta wiara jest taka bardzo mocno wymieszana. Dlatego w wieczerniku Jezus modli się o jedność. Mówi: Ojcze, spraw, żeby byli jedno. I jeśli porównamy sobie Ewangelię, to zobaczymy, że są dwa takie długie pasusy z mowy Jezusa. Pierwsze to jest zaraz na początku działalności, kiedy Jezus jest na górze błogosławieństw i tam jest bardzo długa mowa zapisana Jezusa, jego pouczenia, wskazania, które daje. I drugim takim potężnym wywodem zapisanym jest właśnie modlitwa o jedność. Modlitwa Jezusa, która już nie jest jakby wskazaniem, bo Jezus wie, że jedność poza człowiekiem, poza naszymi możliwościami jest i musi być ugruntowana przez Boga. Jezus wie, że człowiek sam z siebie jedności zbudować nie może, choćby nie wiem, co robi. Zobaczcie, trwacie w związkach małżeńskich, wspaniałej jedności. Człowiek chce jak najlepiej, a zdarzają się momenty krytyczne, trudne, konfliktowe. Jakby nie ma tej jedności takiej pierwotnej, o której Jezus prosi. Bo jedno idzie w tą stronę, drugie w tą, jedno chce jednego, drugie drugiego. W takich rzeczach czasami błahych, codziennych wychodzi, że ten punkt patrzenia ze swojej tylko perspektywy jest pierwszy. I dlatego Jezus w wieczerniku mówi: Ojcze, spraw, żeby byli jedno, to znaczy spraw, żeby byli skoncentrowani wokół mnie, bo jeśli to się nie dokona w ich życiu, to tam nie będzie żadnej wspólnoty. I zobaczcie, chwilę po tym, dosłownie kilkanaście godzin po tym, Jezus wisi na krzyżu i kto jest pod krzyżem? Dziki tłum ludzi. Stoją tam tysiące ludzi, przechodzący, wchodzący, wychodzący, tylko nikt jakby nie patrzy na niego jak na człowieka. Patrzą na Jezusa, z niego szydzą, śmieją, kpią, mówią: jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Takiś cwany, mówiłeś, że tyle możesz, zawołaj teraz swoich aniołów, niech ci pomogą. Więc wielka kpina, ale w tym Jezus doświadcza odrzucenia przez człowieka, bo to jest jakby ten moment, kiedy zostaje sam. I kiedy widzi pod krzyżem nawet tego najmłodszego z apostołów, który nie rozumie do końca tego, co się dzieje, nie jest świadomy do końca tego wydarzenia i znaczenia tego wydarzenia, jakby Jezus doświadcza kolejnej pustki. Patrzy, miał ich 12. Judasz się powiesił, zostało ich 11. Pod krzyżem zostaje jeden. 10 uciekło, bo się boi. Jedyną osobą, która pod krzyżem stała z potężną wiarą, była Matka Boża. To była jedyna osoba, dzięki której wiara na świecie przetrwała. Gdyby nie ona, gdyby w tym momencie zwątpiła, gdyby w tym momencie zaczęła Panu Bogu wyrzucać, co robisz, dlaczego jest tak, to nie byłoby wiary na świecie. To dzieło Jezusa poszłoby na marne. Dlatego Jezus później tak bardzo wynosi do godności Maryję. Dlatego Maryja jest pierwszym kościołem z apostołami w wieczerniku i razem z nimi się modli, bo jakby ta wiara, którą Jezus przekazał, ona jest jakby przekazywana tym uczniom, jest umacniana i dopełniona przez Ducha Świętego.
Ale my wiemy to w kontekście całości, że przyszedł taki moment krytyczny. Moment, kiedy Jezus wisząc na krzyżu zostaje totalnie sam. Kiedy jest jakby niezrozumiany przez nikogo i nikt nie jest w stanie mu pomóc. On wie, że nawet Pan Bóg w swojej nieskończonej miłości nie może mu uratować tego życia, bo po to go posłał. On wie, że to życie, które jest najcenniejszym darem, jest jakby już przegrane, po ludzku przegrane. On wie, że żaden człowiek i żaden Bóg w Trójcy Świętej jedyny w tej rzeczywistości jest bezradny. I to jest chyba najtrudniejsze doświadczenie, z którym zostaje Jezus sam. Niektórzy mówią, że kiedy Jezus wołał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, to był moment, kiedy dopuścił do siebie grzechy wszystkich ludzi, kiedy wziął grzech każdego człowieka i tego, który był przed nim w tym czasie, kiedy żył Jezus, i tych ludzi, którzy mieli się później narodzić, czy też każdego z nas. I właśnie w perspektywie tych naszych grzechów doświadczył tak potężnego ciężaru, tak potężnego odrzucenia, które każdego dnia dokonuje się również w naszych ludzkich wyborach, że nie umiał inaczej. Jakby nie potrafił nie zawołać, ale nigdy nie zwątpił. I to jest fenomen Pana Boga. Poczuł się opuszczony, bo wiedział, że stworzy takiego człowieka jak ja, jak wy, że my będziemy chodzili po tej ziemi. On wiedział, że będziemy sercem mu oddani, ale wiedział, że przyjdą chwile, przyjdą momenty, kiedy po ludzku każdy z nas powie mu: nie znam Cię. Kiedy po ludzku, tak jak ci stojący obok krzyża, będzie wołał i szydził z Jezusa na różny sposób, taki czy inny. Nie mam czasu, później, za chwilę, jeśli, prawda, jesteś Bogiem, to weź coś zrób, nie? Ugrać coś sobie na tej płaszczyźnie wiary u Pana Jezusa, załatwić coś. O to jakby było dla Jezusa, takim momentem wołania Pana Boga. I dlatego można zrozumieć to cierpienie Jezusa tylko stając w perspektywie Jego krzyża. Gdyby sobie człowiek wyobraził teraz tą scenę, ale odwrotną, że na tym krzyżu wiszę ja i mam obok siebie całą rzeszę ludzi, ale nie mam z kim jakby znaleźć wspólnego języka. Nikt mnie nie rozumie, nikt mnie nawet nie próbuje zrozumieć, tylko ludzie jeszcze przychodzą, kpią, odrzucają. Że ten stan będzie trwał jakby w nieskończoność, to dopiero w człowieku rodzi się ból. Rodzi się jakiś rodzaj pustki, która przeradza się w przerażenie. Bo to rodzi pytanie, to kim jestem? Bo kim jestem bez Pana Boga? Wiemy.
I dlatego to dzisiejsze słowo w kontekście jedności jakby zaprasza nas do tego, żebyśmy zechcieli spojrzeć na ten aspekt, jak my przyjmujemy cierpienie. Jezus wołał, ale zrobił jedną fenomenalną rzecz, którą my jako ludzie jakby mało potrafimy albo jeszcze nie umiemy, a której nam trzeba się uczyć. Jezus aktem własnej woli przyjął wolę swego Ojca. On się nie zbuntował przeciwko cierpieniu. On się nie zbuntował przeciwko temu, co go miało czekać. Kiedy klęczał w Ogrójcu, przecież wiedział, co będzie za chwilę, nie? Jest Bogiem, wiedział. Miał pełną wiedzę. I kiedy w tym Ogrójcu klęczał, i kiedy w tym Ogrójcu mówił: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, to nie mówił: Boże, zabierz to cierpienie. On mówił: boję się po ludzku tego, bo jestem też człowiekiem, boję się cierpieć, ale mówi: jeśli taka jest Twoja wola, ją przyjmuję. I to jest w ogóle fenomen w przeżywaniu tajemnicy cierpienia człowieka. Zwróćcie uwagę, że jak nas coś boli, no jak ząb to prosto, idziemy do dentysty, tabletka, prawda, i wyrwie po robocie. Ale kiedy boli nas to, co jest niematerialne, kiedy przeżywamy jakieś dramaty wewnętrzne, jakieś życiowe rozterki, to najczęściej skupiamy się na tym, żeby ten problem rozwiązać. Mówimy: Panie Jezu, proszę Cię, żeby, prawda, to cierpienie gdzieś znikło, żeby ten ktoś wyzdrowiał, no bo przecież cierpi, choruje. I jest to słuszna modlitwa. A ilu z nas potrafi w tym momencie stanąć, sam doświadczywszy cierpienie, i powiedzieć: Panie Jezu, dziękuję Ci za to cierpienie. To, co zrobił Jezus. Jakby nie skupić się na tym, że ja cierpię, tylko pójść krok dalej i powiedzieć: Panie Jezu, ja wiem, że to cierpienie jest Tobie potrzebne. Nie wiem do czego, bo nie wiem. Skoro mi dajesz, to mi ufasz, że ja je przetrwam. I czy umiem powiedzieć w takiej wolności całkowitej: Panie Jezu, przyjmuję z miłości do Ciebie. Tyle. To nie znaczy, że mam stać się cierpiętnikiem, że mam sobie dokładać cierpienia, że mam jakby nie leczyć się, żeby cierpieć, bo prawda, Panie Jezu tego oczekuje. To nie o to chodzi. Jest takie cierpienie, taki ból, który jest w zasięgu naszej możliwości, żeby go łagodzić, i to jest słuszne i bardzo dobre.
Sam Jezus, jak wisiał na krzyżu, podali mu ocet, skosztował, ale nie chciał pić. Jakby też po ludzku pokazał, że nie chodzi w życiu o to, żeby cierpieć dla samego cierpienia. Że cierpienie jest jakby wolą Pana Boga, że On nas stworzył też po to, żebyśmy cierpieli. Nie. Ale Pan Bóg mówi, jeśli już to cierpienie przyjdzie w twoim życiu, jakieś duchowe, czasami fizyczne, które nie ma lekarstwa, to może być cierpienie choroby, to może być cierpienie duszy, to może być jakiś inny rodzaj cierpienia. Czy ja umiem powiedzieć tak jak Jezus właśnie na krzyżu? Panie Jezu, przyjmuję z miłości do Ciebie, akceptuję ten krzyż. I jakby nie skupiam się na tym, że cierpię, tylko jakby idę dalej za tym ciosem i pytam się, Panie, co z tym cierpieniem dla mnie? Jak mogę je pozytywnie spożytkować? Jak mogę je wykorzystać do tego, żeby ono mnie przybliżyło do Ciebie? Żeby to cierpienie przyniosło owoce też dla innych, którzy żyją obok mnie. I to są, słuchajcie, jakby istota tego Jezusa opuszczonego. Jezus, wisząc na krzyżu, w tym całkowitym opuszczeniu, przyjął cierpienie, zgodził się na nie, bo wiedział, że ono po pierwsze pozwoli mu wrócić do Ojca, tam gdzie jest Jego miejsce, do nieba, przygotować to niebo nam, ale wiedział, że to cierpienie i ta krew wylana na krzyżu, ona przede wszystkim da ludziom odkupienie win. I dlatego decyduje się na przyjęcie cierpienia. Nie dla samego cierpienia, że to była forma wymyślona, tylko przez tą formę, przez ten trud Pan Bóg dokonuje rzeczy większych, istotniejszych, dokonuje zbawienia. I to jest jakby fundament każdego cierpienia, które przychodzi, każdego cierpienia, którego doświadczamy jako ludzie. To jest jakby klucz. Bez tego cierpienie staje się puste, uciążliwe, trudne i czasami przeszkodą do zbawienia. Bo też tak może być w życiu, że nam to przeszkodzi się zbawić. Bo mamy postawę cierpiętników, ludzi, którzy jakby przyjmują wszystko, co Pan Bóg daje, nie? W cudzysłowie, cierpią, ale z tego nie ma nic pozytywnego.
Bo to jest cierpienie takie pokazowe. Popatrzcie, ja jestem umęczony, ale żyję, nie? Czyli co, zobaczcie, teraz skoncentrujcie się na mnie, ja tu jestem jakby ważny. To moje cierpienie, to zobaczcie, ile ja dźwigam i żyję. To teraz to, co wy sobie nie poradzicie? Jest taki typ ludzi. Często my też stoimy w tej postawie, zwłaszcza jak jesteśmy doświadczani. A Pan Bóg mówi, to nie ty jesteś tu ważny. Bo to cierpienie jest fragmentem cierpienia Jezusa, które On już przeżył. Na krzyżu, jak wisiał Jezus, jeden z łotrów mówi, przecież my słusznie cierpimy, ponosimy jakby konsekwencje naszego czynu, nie? Za karę zabili nas, to jest jakby konsekwencja, że myśmy wcześniej zło uczynili. A mówi, a on nic złego nie zrobił. On nic złego nie zrobił. I jakby niektórzy teologowie mówią przepięknie, że życie człowieka jest naznaczone cierpieniem, bo to, co Jezus przeżył w ciągu tych 3 dni, Pan Bóg nam pozwolił przeżywać przez całe nasze życie. Rozkłada to cierpienie. Dlatego, że nie bylibyśmy w stanie wziąć tego, tak jak Jezus przez te 3 dni i ponieść dalej. Dlatego w swojej miłości jakby nam dawkuje to cierpienie, ale też uczy właśnie przyjmowania Jego woli. I zawsze pyta, czy dzisiaj jesteś gotowy przyjąć właśnie to, co chcę Ci dać. Nie to, co Ty chcesz, tylko to, co ja jakby chcę Ci dać, jako Twój Bóg. A Hiob powie, dobro przyjęliśmy z ręki Pana Boga, czemu zła przyjąć nie możemy? Czemu cierpienia nie możemy wziąć? Czyli czegoś, co nas więcej kosztuje? Bo miło jest czcić Pana Boga uwielbionego, nie? Fajnie. Pośpiewać, rączki w górę, prawda, tata, tata. Człowiek się rozraduje, nawet prawdziwie wewnętrznie. Ale kiedy przychodzi Wielki Piątek w życiu, to tego Pana Boga już nie. Tego Pana Boga na Eucharystii już nie, bo On tutaj cierpi, to Jego nie. My przyjdziemy do tego Jezusa, prawda, który jest jakby uśmiechnięty, radosny, który jakby jest miły, nie patrzy jakoś na nas dziwnie, nie daje nam wyrzutów sumienia. O takiego Pana Boga byśmy chcieli. I to jest ten rodzaj opuszczenia, który dzisiaj jest, i poprzez który Jezus przychodzi do współczesnego człowieka. Bo ten dzisiejszy świat, który już zapomniał o Panu Bogu i zapomina o Nim jakby coraz bardziej, Nie zdradza sakramentu, nie odchodzi z Kościoła. On odchodzi od Pana Boga. Opuszcza Jezusa na tym krzyżu i mówi, tak jak apostołowie i inni, posłuchamy Cię innym razem. Jak będzie dla nas coś fajnego, miłego, to przyjdziemy. Jak nie, to wiesz, mamy swoje życie, swoje plany, swoje jakieś nadzieje. Ten krzyż niby fajny, nie? Ale to nie jest to, czego byśmy oczekiwali. Tylko dopiero w zderzeniu z cierpieniem, z chorobą okazuje się, jaką mamy relację z Panem Bogiem. To jest najlepszy sprawdzian tej naszej łączności z Nim. Doświadczenie choroby, jakiejkolwiek. Bo wtedy okazuje się, co dla nas jest bliższe, gdzie idziemy najpierw po pomoc. Dlatego ten miesiąc, który przeżywamy, jest miesiącem towarzyszenia Jezusowi w tym opuszczeniu. To jest, może być miesiąc milczenia, doświadczenia takiej pustki, może właśnie łączenia tej swojej pustki z Nim. W tych wymiarach, w jakich każdy z nas jakby funkcjonuje, żyje i tego Pana Boga chce odkrywać, chce tego Pana Boga uwielbiać. To może być najtrudniejszy miesiąc w naszym życiu, bo można doświadczyć pustki wewnętrznej, takiej prawdziwej, tego opuszczenia Jezusa, także w sytuacji, kiedy mamy tłum ludzi wokół siebie i kiedy mamy tą osobę dla nas najważniejszą i kiedy na naszych ustach jest uśmiech. Można być wewnętrznie pustym, można być opuszczonym, można być najbardziej samotnym na całym świecie czy kontynencie, bo tak być może. I to jest to właśnie doświadczenie Jezusa, doświadczenie tego, co wielu mówi noc ciemności. Ciemność, czy tam nic nie ma, jakby pusto. A prawda jest taka, że tam jest wszystko, tylko ja tego nie widzę, bo jakby na czymś innym się skupiam.